It's been so long I didn't see you on mine. You change a lot, you look different.
Cześć kochani, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj jest piątek, jedenastego listopada, także jest święto. Mamy wolne i z tej okazji jedziemy do Sopotu, nad morze pochodzić, zobaczyć, gdzieś upolować rogala marcińskiego i też chcielibyśmy zjeść gęsinę. Także widziałam, że Śliwka w kompot ma bardzo fajne menu. Niestety rezerwacje przyjmują od sześciu osób, a nas będzie piątka, więc nie udało się złożyć rezerwacji. Nie wiem, jak to tam będzie, wiecie, ze stolikiem, bo no jest święto, na Monciaku pewnie będzie mnóstwo ludzi. Ale idziemy, może się uda, jak nie tam, to pójdziemy gdzieś indziej. Mam nadzieję, że tą gęsinę uda się zjeść, bo nie ukrywam, że raz w roku bardzo lubię zjeść tą gęsinę i no mam mega ochotę po prostu. Także ubrałam sobie kieckę. Proszę bardzo. I zabieramy Was ze sobą. Mam nadzieję, że uda się ponagrywać coś nad morzem. I też właśnie może skoczymy do Gdyni, do Orłowa. Zobaczymy, jaki jest plan. Także zabieram Was ze sobą i oglądajcie dalej. My już jesteśmy w drodze i słuchajcie, pomyślałam, że się Was zapytam, czy Wy w ogóle yy, znacie taką tradycję, te, te rogale marcińskie na jedenastego listopada, bo ja przyznam szczerze, że mm, w Grudziądzu, skąd pochodzę, to w ogóle nie znałam tego. U mnie w domu się nie jadło, nikt w rodzinie też yy, nie, nie miał takiej tradycji, w cukierniach nawet nie widziałam czegoś takiego jak rogale marcińskie. Dopiero właśnie jak przyjechałam tutaj do Trójmiasta i pracowałam w kawiarni, to właśnie szefowa piekła bezglutenowe wtedy te rogale marcińskie i mi opowiedziała, że w ogóle jest taka tradycja i faktycznie no, ludzie się po prostu um, zabiegają o te, o te rogale, wszędzie dopytywali, czy, czy będą, e, także ciekawe. No ja odkąd tu jestem, to co roku takiego rogala jem. No i o gęsinie też nie wiedziałam, że jest taki zwyczaj, że się je e, gęsina na Marcina, e, także też dopiero jak e, przyjechałam do Trójmiasta, to się dowiedziałam, że tak to się właśnie celebruje w jedenastego listopada. Także dajcie znać, czy wy znacie. Jak tam jest u Was w Waszych regionach, jestem ciekawa.
Dotarliśmy nad morze, ale jest tyle ludzi. Jakby jakaś pielgrzymka szła normalnie. Masak- znaczy ja się spodziewałam, że będzie dużo ludzi. Nie, nie żebym się nie spodziewała, ale no my tak nie lubimy. Wolimy, jak jest spokojniej, no ale sami wybraliśmy taki dzień. Morze w ogóle jest takie spokojne, żadnych fal. Ale przyjemnie. Dobry spacerek. Najważniejsze, że nie pada w sumie. Pogoda wygląda na brzydką, ale jest w miarę ciepło. Że można sobie spacerować.
Cześć kochani, my właśnie wróciliśmy do domu z Sopotu. Powiem Wam, że było tyle ludzi. E, masakra. Znaczy no my nie jesteśmy przyzwyczajeni, znaczy jesteśmy przyzwyczajeni, bo tu jest zawsze dużo ludzi, tylko no, ja, jako mieszkańcy po prostu Trójmiasta y, raczej wolimy sobie takie spacerki robić gdzieś w tygodniu, bez żadnej okazji, bo no jak są święta, to tutaj są po prostu tłumy i zresztą było nawet widać, bo pełno obcych rejestracji było, także po prostu na długi weekend ludzie tutaj e, poprzyjeżdżali. Ale tak, zjedliśmy gęsinę, udało się, w śliwce w kompot. Kolejka była, ale w sumie wcale nie taka duża, dało radę y, poczekać, nie wiem, w kolejce na zewnątrz może ze dwadzieścia minut staliśmy. E, także spoko, niestety no, na samym miejscu bardzo długo czekaliśmy na dania. E, no, mieli pełne obłożenie, więc ja ich jakby rozumiem, ale no dużo czasu tam straciliśmy po prostu i były też tam wystawa w Sopocie starych samochodów, starych aut i chcieliśmy zobaczyć. Chcieliśmy właśnie zjeść na spokojnie i potem sobie tam się przejść. No i już było chyba około godziny piętnastej, jak skończyliśmy jeść. I już nie było, już zabrali te samochody, także już było po akcji całej i nie udało nam się. Ale gęsina zjedzona to najważniejsze. Mieli, ja jadłam rosół z gęsiną, znaczy z gęsiny i z, tam były takie pierożki. Pierożki z gęsiną, to te pierożki były, mm, przepyszne były. I miałam makaron z gęsiną. No to było okej, nic szczególnego, ale, ale był bardzo dobry makaron, o tak. Ale wiadomo, to tylko makaron. E, Za to było też w menu udo gęsie z kaczki i mój Daniel chciał to wziąć, no ale niestety nie było. Już e, było wyprzedane, więc e, Daniel zjadł jakąś rybę i pasztet z gęsi, bo to też było z tego menu tygodniowego właśnie. Także ogólnie najedliśmy się. Przepyszne herbaty mają, generalnie naprawdę herbaty mają sztos. Mają chyba pięć takich zimowych e, rozgrzewających herbat z dodatkami, różnymi syropami, owocami. I naprawdę przepyszne, przepyszne. Ja miałam z kiwi, z syropem gruszkowym, mnóstwo w ogóle też pięknie przedekorowane te mm, herbaty. O, kitek.
Mm, e, udekorowane, e, więc naprawdę były, nie dość, że ładnie wyglądały, to były w smaku przepyszne. No i oczywiście mam rogale marcińskie, e, więc zaraz zrobię jakąś herbatę i spróbujemy. E, niestety już późno, e, bo po szesnastej dopiero poszliśmy po te rogale. Udało nam się w Mewa Cafe kupić w Sopocie, to jest na dworcu taka wyspa. E, nie wiem, czy będą dobre, zobaczymy, kosztowały piętnaście zibla za sztukę, więc mam nadzieję, że będą tego warte i że będą dobre, oryginalne e, rogale z białym makiem. Także e, na ten moment to wszystko, zaraz zrobię herbatę i będziemy wcinać. A ja już się przebrałam prawilnie w dres. Także wygoda przede wszystkim, teraz już tylko odpoczynek, e, jakiś serial, herbatka, e, może jakiś drink i relaks. Odpoczywam i bardzo się cieszę, że są jeszcze dwa dni wolnego. Tak można żyć. Dobra, słuchajcie, próbujemy rogala. Trochę suchy się wydaje, ale zobaczymy. Mm. Dobry, ale ma mało tej masy. Więcej ciasta drożdżowego. Mm. Takie pięć na dziesięć bym dała. Może gdyby był świeższy, to byłby lepszy. Ale jest zjedzony, zaliczone. Następny za rok.